Witam i zapraszam do oglądania y, trzeciego odcinku z Disciples Dzieje Nevendaar z mapki Piekielna Inwazja. Tak. To ja tak naprawdę kończę tą mapkę, już ją miałem wczoraj skończyć, ale tak mi przeszkadzali. Już nawet nie miałem jak tego skończyć. Tak. Ja tu muszę ciebie podhealować, a kurczę, ja do ciebie nie mam. No tu potrzebuję trzy, tak trzech. A, wiem, wiem. No i blokujemy cię rokiem. No. Jeszcze ci z jakiś sześćset. Mm. Tego Kościeja w sumie sprzątnął. W sumie kości, dwa demony i raczej powinieneś mieć ten poziom. Mogę tobie dać, żebyś był czcigodny. W sumie dobijmy. sto dziesięć to będzie tysiąc sto siedemdziesiąt cztery. To nie. Tak wiem, państwo zaraz go postawi. Tylko nie wy... Nie sprzątnę. No i dobra. I próbujemy z tym pajacem. Ty klep sto pięć osiem siedem dziewięć dziewięć się odzyskujesz. Tylko pancerz. To wait. To def. Możesz... Możecie teraz go uderzać. Def.
No i gitara. sto siedem pięć, no i prawie ten masz poziom wbity. Spójrzcie tylko, sama nasza obecność zdaje się oczyszczać ziemię ze zła, którym jest przesiąknięta. Nasz wybór powoduje jej zepsucie. Cześć, przyzwanie szkieleta. <clears throat> To może mi się przydać. Eee. <clears throat> No. I ty, i ten pajac sobie będzie w mieście siedział. Hmm. No, dohealujmy ciebie. Idę to robić expa. Hmm. No. <clears throat> I gitara. I sobie tu może siedzieć. Tak wiem, że tchórzliwe legiony... Tak wiem, że tchórzliwe demony ci nie będą atakowały. No. Tak wiem, ten tchórz będzie chciał tu iść, ale tu nie wygra. Mm, ci co tu... Nie no, bym w sumie ci dobił tego króla. Tego klanu już. Żeby mieć pewność, że, że, że to i tak sprzątnę. No to bardzo nowego trzeba kupić. No ruszaj się. Milordzie, wyczuwamy tu pułapkę zostawioną przez potężne złe moce. Od ziemi bije jakiś żar. Powinniśmy przygotować się na... przygotować nasze naj, najmocniejsze czary. Śmierć przy, przybywa do tych, którzy jej szukali, właśnie ją znaleźliście. To jest dla mnie easy do sprzątnięcia. Dzięki darmowego expa.
Od razu lepiej. Darmowy exp. Jeszcze trochę. Tak. No ja sobie kupię ciebie. Hmm. To ci nic nie da. Co ty chcesz tu zrobić? Masz ochronę na ogień bije dziewięćdziesiąt. Debil. No debil nie trafił. To nie... Nie no, to zaatakuje, bo jest tchórzem. Ale teraz nie ma szans. Hmm. To nie zaatakuje, będzie uciekał.
No chodź.
A, nawet się nie ruszył. Skąd ja to znam? Nie gitara. Teraz powinno być dobrze. A ja mam tu jakiś syf na sprzedaż. No i idę to sprzedać. Najwyżej sprzątnę tego pajaca.
No i dobra. Hmm, to może mi się przydać, ale tylko jeden. Jak to na jednej turze zrobię. To jest syf, syf, to może mi się przydać. To też może mi się przydać. No i sprzątamy ciebie.
Jak nie śmieci, to zajadasz kwiatki. Nie.
No. Tak ten tchórz nie ma tu szans. I proszę bardzo. Tak w sumie to było zbędne. Te. No i to w sumie chyba mogę wejść z tymi pancerzami. Po prostu. To ja. Chodzimy. Hmm. A jest mamy tak chroniony ogień z żaru. Więc proszę bardzo. Ty klepiesz sto siedemdziesiąt siedem i masz ponad czterysta... Nie, po, ponad tysiąc żyć i czterdzieści pięć pancerza. Debil. Debil.
Mhm, ci ten dodatkowy najpierw niszczysz. Dobra. I easy gierka, tak. Klan zwyciężył żył zarazę, która rozpowszechniała się w tym kraju. No cóż, wam powiem. Także ja dziękuję za oglądanie tego odcinka, zapraszam do kolejnych odcinków z tej gry. Oraz przygotujcie się, bo niedługo startuje już ostatni na razie Life Heroes trzy, tak. Ale będę nagrywał jeszcze dwie inne, dwie, jeszcze Heroes cztery i inną grę, ale to w innym czasie. Tak, także więc do zobaczenia następnego razu.